trzynaście powodów, którego czwarty, ostatni sezon zadebiutował piątego czerwca na platformie Netflix, mógł zostać zapamiętany jako jeden z najbardziej wartościowych seriali young adult, przynajmniej tych, które zostały wyprodukowane przez Amerykanów. A zamiast tego odchodzi w niesławie jako niespójny, bełkotliwy i pełen patosu produkt serialopodobny, który my obejrzeliśmy tylko dlatego, żebyście wy nie musieli tego robić i absolutnie nie namawiam was do tego oglądania, no chyba że lubicie hate watching i absolutnie jesteście odporni na cringe. Zacznę tą recenzję od tego, że jest mi po prostu autentycznie przykro. Przykro, ponieważ lubiłam trzynaście powodów. Bardzo doceniałam ten serial, szczególnie po pierwszym sezonie. Broniłam drugiego sezonu, tego, który był już szeroko krytykowany, nie wszystkim się podobał. Ja uważałam, że był on potrzebny, że był on ważny i że został mimo wszystko nieźle zrobiony. Dlatego, że trzynaście powodów uważałam za serial, który odważnie podejmuje się trudnych tematów, przede wszystkim opowiada o traumach, jakich doświadczają nastolatki w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko, bo to nie jest serial tylko i wyłącznie ograniczający się do świata amerykańskich nastolatków. To jest serial dosyć, przynajmniej był, dosyć uniwersalny. Owszem, forma była może trochę plastikowa, ale przecież chodziło o to, żeby dotrzeć do jak największej grupy widzów i ten serial musiał się podobać, a przy okazji edukować, nie oszczędzając nikogo. Fabułę pierwszej serii oparto na popularnej powieści pod tym samym tytułem, ale niektóre wątki podkręcono i wzmocniono ich wydźwięk. W efekcie serial wywołał niemałe kontrowersje już przy pierwszym sezonie, a Netflix musiał się gęsto tłumaczyć z niektórych bardzo odważnych scen i jeśli widzieliście trzynaście powodów sezon pierwszy, no to na pewno wiecie, o co mi chodzi. Mnie personalnie te sceny nie przeszkadzały, nie miałam nic przeciwko nim. Zresztą w kolejnych materiałach na temat tego serialu, ponieważ one się u nas na kanale dosyć regularnie pojawiały co sezon, tłumaczyłam dlaczego i dlaczego uważam, że ten taki amerykański zwyczaj przemilczania trudnych tematów nie prowadzi do niczego dobrego. W trzynastu powodach mówiono o prześladowaniach w szkole, o bullyingu, mówiono o gwałcie, mówiono o dostępie do broni i o strzelaninach, mówiono o przemocy ogólnie, przemocy psychicznej, przemocy fizycznej, o nadużywaniu środków psychoaktywnych. Tam było absolutnie wszystko. Takie rzeczy dzieją się w szkołach, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, chociaż akurat jeśli chodzi o Stany, to tam ta przemoc, ta kultura dominacji nad słabszymi w pewnym sensie wpisana jest w ogóle w taką kulturę licealną. Kiedy Netflix ogłosił, że powstanie druga seria trzynastu powodów, byłam dosyć sceptyczna, tak jak bardzo wiele osób, bo wszyscy myśleliśmy, że to będzie zamknięta całość, że to będzie adaptacja książki, a tutaj drugi sezon, całkowicie nowa historia, kontynuacja, scenariusz nie adaptowany, tylko oryginalny, ale dałam mu szansę i y, bardzo broniłam tego drugiego sezonu, dlatego że mimo, że było tam sporo patosu, mimo, że był ten sezon już taki bardzo łzawy i przegięty pod wieloma względami, mieliśmy tam też takie dosyć irytujące elementy, jak jakieś tam, nie wiem, duchy, które się pojawiały. Nie chcę za bardzo spoilerować, ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. Niemniej jednak uważałam, że ten sezon jest potrzebny, żeby pokazać ewolucję tej całej historii, pokazać konsekwencje tego, co wydarzyło się w pierwszym sezonie. Zmienił nam się w pewnym sensie też gatunek serialu z takiego dramatu young adult wyewoluował nam w dramat sądowy, co jest nietypowe w ogóle dla gatunku young adult, czyli mieliśmy taki pierwszy dramat sądowy young adult w historii chyba amerykańskiej telewizji. Szczególnie istotne wydało mi się to, że zwrócono uwagę na tak zwaną bro culture, czyli kulturę macho, którzy zwykle są członkami drużyn sportowych i cieszą się wyjątkowymi przywilejami w szkołach czy szkołach wyższych. Mogą zasadniczo wszystko i naprawdę z tego korzystają i to właśnie z takich grup wywodzi się najwięcej licealnych gwałcicieli i to im zazwyczaj wykorzystywanie innych uchodzi na sucho. Bryce Walker, jeden z bohaterów trzynastu powodów, był właśnie klasycznym reprezentantem takiej kasty i nieprzypadkowo stał się głównym antagonistą w serialu. I wszystko było spoko, póki nie zaczął się trzeci sezon i się okazało, że nagle serial wykonał nam totalną woltę o sto osiemdziesiąt stopni i właściwie przeczy temu, co zostało powiedziane przez dwa wcześniejsze sezony. Nie mogłam wprost uwierzyć, o czym zresztą powiedziałam w recenzji tego trzeciego sezonu, że nagle stała się jakaś taka w ogóle niebywała rzecz, że oprawca, czyli Bryce Walker, zamienił nam się w ofiarę, że cała uwaga widzów była koncentrowana właśnie na nim, że zaczęto w jakiś sposób uzasadniać jego czyny, że całkowicie postawiono na głowie całą historię, jej logikę. Tam nic nie trzymało się kupy.
No i poza tym znowu zmienił nam się gatunek serialu. Tutaj mieliśmy jakiś taki krwawy kryminał, który moim skromnym zdaniem był naprawdę bardzo nieskładnie opowiedziany. Naprawdę trudno sobie wyobrazić, co przemawiało za twórcami serialu, kiedy postanowili z ofiar zrobić sprawców i odwrotnie. Z tej perspektywy informacja, że powstanie czwarty sezon finałowy trzynastu powodów wydawała się totalnie niedorzeczna, ale myślę sobie, oczywiście to tylko moje przeczucie, bo nie mam żadnych informacji na ten temat, że no, zaważyła popularność tego serialu. Serialu, który się świetnie oglądał, mimo nawet tego, że Netflix od samego początku troszkę postępował z nim jak z gorącym kartoflem, bo nie chciał go promować. W międzyczasie wydarzyła się jeszcze jedna istotna rzecz, mianowicie z finału pierwszego sezonu wycięto tą słynną, głośną, kontrowersyjną scenę, która była bardzo potrzebna i wycięcie jej w pewnym sensie zaważyło na tym, jaki był wydźwięk tego serialu, co tak naprawdę chcieli powiedzieć twórcy. Teraz z perspektywy czwartego sezonu wydaje mi się, że to nie miało większego znaczenia, dlatego że po prostu trzynaście powodów zostało w pewnym sensie spisane na straty. To, co dostaliśmy w czwartej serii, trudno opisać słowami. I nawet nie chodzi o to, że było źle aktorsko czy realizacyjnie, bo tu właściwie od pierwszej serii niewiele się zmieniło. Chodzi raczej o scenariusz, który sprawia wrażenie pisanego przez kilka różnych, kompletnie obcych sobie osób, które na dodatek zapomniano poinstruować, w jakim kierunku mają toczyć się losy bohaterów. I tak na przykład, tutaj mogą być małe spoilery, przez jakieś cztery pięć pierwszych odcinków tego dziesięcioodcinkowego finałowego sezonu oglądamy bardzo chaotycznie sklejone sceny, które mają obrazować emocjonalny stan głównego bohatera, czyli Claya, jego dysocjację, jego zagubienie, jego odklejenie od rzeczywistości. No problem w tym, że chyba nikogo oprócz samego głównego bohatera i jego terapeuty to nie obchodzi i nikogo, czyli na przykład widza też to nie interesuje. Mamy wręcz taką trochę parodię mister Robot, bo Clay jak Elliot Alderson jest zagubiony w swojej wyobraźni i różne rzeczy się okazują, to ma być zaskakujące, ale moim zdaniem wcale zaskakujące nie jest. Ja się po prostu męczyłam, bo jego sesje terapeutyczne to jednak nie były sesje terapeutyczne z rodziny Soprano na przykład. A skoro już idziemy z kojarzeniami z popkulturą, no to mamy też w pewnym momencie tak zupełnie od czapy wyjazd do lasu i przenosimy się w świat slasherów rodem z filmów Sama Raimi. Mamy chatkę w lesie, mamy las, mamy grozę, mamy też snujących się bez absolutnie żadnej superwizji Nastolatków, którzy pływają łódkami po jakichś jeziorach, którzy biegają po lesie bez opieki, o których praktycznie nikt się nie martwi i którzy dają się zastraszyć niczym w Blair Witch Project. Ja wszystko rozumiem. Rozumiem, że ekipa pod koniec tej produkcji już chciała się dobrze bawić i wymyślała sobie różne nietypowe okoliczności, ale scenarzyści nie dali rady wpisać tego sensownie w fabułę i miałam takie wrażenie, że to wszystko odbywa się zupełnym przypadkiem i bez większego wpływu na losy bohaterów. Trudno też w zasadzie dociec, o czym był ten finałowy czwarty sezon, bo o czym był pierwszy sezon wiem, o czym był drugi też wiem, o czym był trzeci już nie wiem za bardzo i myślę, że scenarzyści też już nie wiedzieli, ale czwarty to był po prostu totalny chaos, półtora godzinny finał, który był absolutnie męczący i oglądając go miałam wrażenie, że on się nie może skończyć. Po dwudziestu minutach byłam przekonana, że to już jest koniec odcinka, tak mi się dłużyło, ale to był dopiero początek męki, która e, nastąpiła. Było łzawo, było potwornie dużo patosu, było niespójnie i nielogicznie, było po prostu męcząco, było na siłę, było tak, że ostatnia scena pozostawiła mnie z rozłożonymi rękami, dlatego że tego się w ogóle nie spodziewałam, ale nie powiem Wam oczywiście, o co chodziło. To, co w tym wszystkim jest najsmutniejsze, to to, że czuć, że twórcy mieli naprawdę dobre chęci. Te dobre chęci pojawiły się w pierwszym sezonie, były obecne w drugim, w trzecim również, chociaż gdzieś ktoś naprawdę mocno się zagubił. W czwartym próbowano. Próbowano i podejmowano nadal ważne kwestie, pokazywano y, sytuacje, które y, powinny mieć miejsce, przekazywano w pewnym sensie pozytywne wzorce, podejmowano, jak mówię, różne kontrowersyjne tematy, choćby temat rasizmu albo nieposłuszeństwa obywatelskiego wobec opresyjnej władzy, ale robiono to w dziwny, dziwny sposób. Powiem Wam szczerze, że gdyby na końcu, na samym końcu okazało się, że to wszystko było jakimś e, chorym snem Claya, to bym była bardziej usatysfakcjonowana niż e, oglądając faktyczne zakończenie, którego absolutnie Wam nie zdradzę. Wszystkie szczytne idee bledną niestety przy tym patosie, o którym już wspominałam, przy fabularnych debilizmach, przy niespójnościach. No, jeżeli chcecie przykładów, ja mogę tych przykładów bardzo wiele wymieniać, no ale choćby sytuacja Jasona, też nie powiem, o co chodziło, ale fakt, że nadopiekuńczy rodzice Claya nie zorientowali się, jaka jest jego sytuacja aż do końca, no to Przepraszam, ale ja po prostu nie jestem w stanie tego wszystkiego połączyć w logiczną całość. Wiem, że długo mówię tak czy owak, nie chcę absolutnie spoilerować. Pewnie kilka osób sięgnie po ten finałowy sezon. Powiem tylko, że jestem z jednej strony rozczarowana, a z drugiej strony nie jestem rozczarowana, nie jestem, ponieważ spodziewałam się, że nie będzie dobrze, bo trzeci sezon nie dawał punktu wyjścia do czegoś, co dałoby się jeszcze jakoś uratować. Natomiast no jestem rozczarowana ogólnie całą tą serią, bo nie tak być miało. To miał być naprawdę ważny, wartościowy serial. Czasami less is more, czyli po prostu im mniej, tym lepiej. Trzeba było zostać może przy tym jednym, góra dwóch sezonach i byłoby super, a nie gonić za widownią. To na pewno trzynastu powodom nie wyjdzie na dobre i będziemy raczej wspominali te finałowe odcinki, a nie te początkowe, które były dobre i wartościowe. Tyle od nas, jeśli chodzi o ocenę tego serialu. Jak mówię, obejrzeliśmy go, żebyście wy nie musieli oglądać, co automatycznie jest już odpowiedzią, czy powinniście <laughs> sięgnąć. Niekoniecznie. Jeżeli macie coś fajniejszego do oglądania, to naprawdę polecam się zająć tamtymi produkcjami. Jeżeli Wam się podobała ta recenzja, no to koniecznie dajcie łapkę w górę i subujcie nasz kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. I to, co jest jeszcze ważne, to koniecznie, koniecznie kliknijcie w dzwoneczek, bo dzięki temu będziecie w ogóle dostawali jakiekolwiek powiadomienia, że robimy nowe odcinki, a tych odcinków będzie w najbliższym czasie więcej niż ostatnio. E, wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli na Instagrama, Twittera i Facebooka. I dzięki za wszystko, widzimy się w następnym odcinku.